Cześć, z tej strony FootBot na koncie Snaja. Dzisiaj będziemy grać w D B D. O co w tej grze chodzi? Pokrótko, survivorzy muszą otworzyć, zrobić pięć genów i później otworzyć bramy, a morderca musi ich powiesić na haku, przez co umrą. My będziemy grać dzisiaj survivorem solo, co się często tak nie zdarza, bo zazwyczaj jeśli ktoś gra, to w teamach, ale my spróbujemy. Będę sobie wykonywać cel na naprawę genów tak pobocznie, ale żeby mieć jakieś ułatwienie w tej grze, to możemy używać perków, takich jak niezłomność, dzięki czemu jeśli będziemy powaleni przez zabójcę, mamy trzydzieści pięć y, szybsze tempo podnoszenia się. Dodatkowo raz na próbę możemy się podnieść samodzielnie, co jest bardzo przydatne, jeśli gracie solo. Wykaż się, w zasięgu czterech metrów otrzymujemy premię piętnaście procent do szybkości naprawy oraz sto procent perk pointów. Jest taki dodatkowy X P, dodatkowo szybciej robisz geny z kimś, więc jeśli kogoś znajdziesz, to naprawdę da się fajnie to zrobić. Ja bardzo lubię tego perka. Kolejne to jest pokrewieństwo, też pod gierkę solo, bo jeśli zostaniemy powieszeni na haku, to widzimy o szesnaście metrów zabójcę, ale widzimy wszystkich survivorów, co jest normalnie. Ale jeśli ktoś jest zawieszony na haku lub my jesteśmy zawieszeni lub i inni nas patrzą, wtedy oni otrzymują też tą wizję. I to jest bardzo dobre do kontrolowania gry solo, bo wtedy widzisz, czy ktoś biegnie po surwa na haku. Jeśli nikt nie biegnie, nie ruszasz się. Dalej robisz sobie gen. Jeśli widzisz, że nikt nie biegnie, musisz pobiegnąć. Dlatego to jest na solo. No i trzecim perkiem będzie sprint, czyli dostajemy sto pięćdziesiąt procent normalnej prędkości na trzy sekundy. Takie, żeby uciec od zabójcy na szybko, ale powoduje wyczerpanie na czterdzieści sekund, więc no nie, mo-, nie będziemy mogli tego używać. Dodatkowa latarka, żeby oślepić i dodatkowe sto procent pointów za przetrwanie. Nie często się to zdarza na solo, ale warto spróbować, więc cóż. Ja idę szukać gierki i widzimy się za chwilę. No i zaczęliśmy rozgrywkę e, na przedszkolu Springwood, wersja trzecia. No powiem szczerze, że znaczy to niezależnie od mapy będzie prawie tak samo. Widzimy tutaj y, flagi tęczowe, czyli darmową zawieszkę odebraną. Szanuję nawet. Czy szanuję gości, że jest tyle zawieszek, ale oni i tak takie coś wybiorą. I powiem tak szczerze, że w takich rozgrywkach to jest zazwyczaj Czyli patrzenie i to, ale Blade'cik, yy, powiem szczerze, no jesteśmy, <clears throat> no jest słabo. Nie trafił, ale no ale ja nie jestem też wybitny, to bardziej P P G Gaming. Niestety. No i cóż. A. No i będzie wisieć na haku, bo nie, nie chciałem powiedzieć, że wcześniej były straszne kolejki, jak się grało. I na mordercach, i teraz sobie poszedłem na surwa, a już kolejek tam nie ma. Znaczy były po prostu. Dawno nie grałem. No, ten Blade też nie jest wybitny, ale to jestem jeszcze gorszy. I chyba nie dostanę zdjęty. Cóż, no bywa no. Chociaż ktoś tu biegnie, ale ten Blade tu będzie coś stał i fajnie patrzył. Witam pana. No zdejmij, no. Trudno. Ja sobie przyjmę hita i tyle. I będzie pewnie super giereczka. Na sam początek. A nie, zostawił. No dobra, szanuję gościa. Przynajmniej zostawił. Przynajmniej zostawił. Szanuję wokół. No tak, tylko że to nie będą jakieś ciekawe giereczki. Ale to jest takie granie surwem. Tam raz na trzy lata trafi ci się fajna gierka, dlatego chyba lepiej nagrywać mordercę. Tak uważam. A tak sam to nie nagrywałem przez długi czas, bo po pierwsze zbytnio nie chciało mi się z niczego nagrywać. Więc tak pomyślałem, a siądę i nagram coś w końcu z D B D, bo A T S stary w końcu wrzuciłem i mi się z... nie mam już więcej. Z obecnym no nie ma co liczyć, że coś nagramy. Chyba że Highplaya, bo dzisiaj jest środa, jutro jest czwartek. Więc yy, no i zobaczę. To wtedy byłbym na beta testach, ale tak to nie wiem. Boże, taki jakiś odczynnik wleciał. No to jestem zagrożony.
A tu robię gena. Ale ten mecz nie będzie dobry. W zasadzie te mecze to będzie siedzenie przy tym to i będę musiał o czymś mówić. Nie wiem, bo to są pierwszy odcinek, który mogę wam fajne rzeczy tłumaczyć. Tak, nie wiem, na przykład takie, że mógłbym wam wytłumaczyć Blighta, ale... Blighta? Chyba miał tak na imię. Nie, nie wiem. Ksywę. Blight polega na tym, że on się odbija od ściany. Ścianą i wtedy zadaje hity. No i to jest jego cała moc i dlatego jest bardzo mocny. I, i teraz y, nie mogłem robić dalej gena. A czemu? Bo to, bo to przez jego umiejętność, bo wziął saperkę, że jeśli ktoś zrobi gena, to yy, geny się inne blokują, a ja ginę, bo nie wiem grać w tą grę. <laughs> Weźcie mnie z tej gry. A co innego mogę dla was nagrywać? No i rozpoczęła się druga porcja na haku, czyli skill checki, żeby nie umrzeć. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To jest beznadziejny pomysł. No dobra, przesuń się. O. Dobra, to koniec. Chociaż nie. Jeszcze żyję. Tamten się wrócił. Poświęcamy się dla jakiegoś randoma? O, znaczy nie. A może nie.
Nie. Gościu, co ty zrobiłeś? Nie. Tego... No, to jest najgorsze chyba to takie poświęcanie się, żeby byle to zrobić. Ja już odpuściłem, bo ja nie lubię się tak poświęcać. No, to jest dla mnie beznadziejne. No, sam też nie zdajmy. No. Co ja mam biegnąć do bramy? Eee, ucieknę, ucieknę, jak nie ma. Nie, no nie ma tam. Gdzie jest brama? Tam jest brama. Chociaż taki pewien nie jestem tej bramy. Gdzie ona jest? Nie, no tam jest. Cześć, Blade. Ja sobie pobiegnę stąd. Tak wygrałem te gierki. No gdybym na przykład się nie cofnął, no to bym pewnie zdjął, ale no skąd to i cóż, cóż mogę na to powiedzieć, no. Widzimy się w następnej gierce. I kolejna mapa, świątynia oczyszczenia, e, Czerwony Las. I będziemy mieć świnkę. Takie pułapki oznaczają świnkę. Tak tłumaczę, znaczy mam nadzieję, że większość, jak ktoś tutaj to ogląda, to będzie wiedział w większości, o co chodzi. Tak mniej więcej.
Ale tak lubię czasem coś powiedzieć, tak potłumaczyć, bo tu w D B D nie ma zbyt nic takiego ciekawego. Jako morderca mogę ci powiedzieć, co chcę zrobić, a jako surv gena robię, gena robię, gena robię. Tak z ciekawostek, co mogę do powiedzenia. W poprzedniej gierce tam się zwyzywali ludzie. Chyba mnie tam po rosyjsku zwyzywała pewnie. Się spodziewam. No. No kto by się spodziewał? No dobra, sobie róbmy gena dalej. Oj. Oj. Dobra. Niestety nie jestem zbyt wybitny. Te gierki, ee... Dobra. Się wyjebać to już po całości. Nie, dobra, nie wierzę. Udało się. Udało się. A, dobra, to tylko przez chwilę. Nie. Czemu jest piwnica jeszcze? Nie. Ech, ja to zawsze mam raz. Jeszcze mi powiedzcie, że się pułapka za... złapała. No cóż. A, ale porobione zostało na górze. Nie, ja już jestem zadowolony z tego. Z pułapek chodzi, znaczy już załapała, bo ten drugi gen. Ale pułapki chodzi o to, że one masz na głowie i tam jeśli minie tam odpowiedni czas, no to wybucha ci głowa. O, super. Ekstra. Dzięki za speed. No i cóż, i my musimy właśnie lecieć do takich pułapek. To zdejmowacze ich w zasadzie. Ale chłopie, jak ona cię jeszcze trafiła, jak ona mi zadała jeszcze hita? A czemu nie dostałem, bo chłop miał zegarek, chyba grał na starym buildzie. Bo teraz jak się zdejmie haka, to masz tam trochę szybszy jesteś i masz przez pięć sekund yy, taki czas, w którym robi. Oczywiście ha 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 No i my musimy zdobyć taki klucz do tej pułapki. Prawdopodobnie wywali mi łeb i to będzie tyle z dzisiejszego odcinka, ale... No jednak nie przyszło. I teraz czy będzie zdejmować? No musi. Musi zdjąć. Eee, widzę pięć pułapek. Czy ona ma perka na to, czy już od dzisiaj się respi zawsze pięć pułapek? Nie wiem. Pewnie ma perka. Wydaje mi się, że bym zdążę na tej będzie w ostatniej. No, nie zdążę, bo tam już ktoś jest. Fart? Dobra, fart. Fart kropka trzy kropka zero. To co, idziemy po drugą pułapkę? Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Dobra, nie zdejmiemy. Zamiast zdjąć, my gena robimy. No my to jesteśmy tutaj, ale ona będzie mieć świetną teraz zabawę. Leczysz mnie? Przynajmniej. Spokojnie, to tam łeb czasami wyrywa. I pewnie ona będzie iść na kosełko. Nie. Sprint. Dzień dobry. Ale na tym O T K poleciało. Ech. O! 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 O!
O, aha, aha. To co, do piwnicy? Nie. Ale przynajmniej nie będę mieć pułapki, bo ona ma tylko cztery pułapki. A jej dodatkową zdolnością jest tak, że ona se kuca. Fajnie. I nie słychać jej, ale wolniej chodzi. Może robić takie super ataki. Ja no chyba robię jakieś zadanie, żeby atakować. A ty robisz zadanie, żeby użyć? Dobra, masz hita. Hmm, speed. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale znowu muszę się z tego uleczyć. Nie. No trochę dostał tam czasu. Co tam? Leczysz mnie, to ja cię uleczę. No. Leczenie. No tam będzie siedzieć teraz. Tam teraz siebie pułapkę zdejmuję. No i nie, nie ciekawie. Pewnie przewalimy ten mecz. Ale będzie dwadzieścia minut nagrywania. Kozor. Ona tam biegnie. Ale co się nie opłaca w ogóle. Dobra, muszę. On ma jeszcze szybszy? Dobra, damy mu życie. No, damy. Niech se żyje. Niech se żyje. Więc cóż. No, ja się z wami żegnam. Byłem FootBot. I cóż, no, tak wygląda D B D. A my będziemy sobie tak grać. Mam nadzieję, że wam się spodoba i po prostu taki D B D to ja mogę wstawiać co jakiś czas po prostu, bo to jest łatwe do nagrania i będzie sobie to lecieć. A co jakiś czas będę tam jakiegoś może E T S-a, ale to już wtedy solo i inne gry. Więc ja się z wami żegnam. Cześć!